Witajcie. Ostatnio zauważyłem, że wiele osób za bardzo skupia się na jedzeniu, na diecie. Też ostatnio bardzo dużo mówi się o jakości powietrza, ale nikt nie mówi o tym, jak oddychać i w ogóle czy jest takie coś jak prawidłowy oddech, czy prawidłowy wzorzec oddechowy. Dlatego zaraz wsiadam w samochód i jadę do Wrocławia do Aleksa, który pokaże Wam, jak prawidłowo oddychać i jak powinien wyglądać prawidłowy wzorzec oddechowy.
No dobra, dzisiaj super produkcja, nagrywamy na 3 kamery. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wzorcu oddechowym i jak ten wzorzec wpływa absolutnie na wszystko w naszym ciele. Nie bez kozery joga już od tysięcy lat mówi, że naucz się oddychać, a nie będziesz miał problemów w życiu. To też jest powiązane jakby z naszą psychiką, ale też i z naszym ciałem, gdyż można powiedzieć, oddech z jednej strony jest jakby wtyczką do autonomicznych układów nerwowych, co też pokazuje teraz Wim Hof, ale też zmienia całą biomechanikę naszego ciała. Dlatego też dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na tym, jak wzorzec oddechowy, który jest jakby wytrącony z równowagi, potrafi spieprzyć nam ciało. Pierwsza rzecz, mamy różne sposoby oddechowe, tak? Może słyszeliście o tym, że mamy tor górnożebrowy, tor dolnożebrowy. Niektórzy uważają, że oddychanie to jest wywalanie brzucha do przodu.
Tak, inni, że płucami, inni, że przeponą trzeba oddychać, dokładnie.
Tak. No to może od razu powiedzmy, że przepona jest jeden mięsień oddechowy mamy w ciele, to jest przepona.
Że przepona. Przepona.
I mamy jedne płuca, które też są w pewien sposób ułożone w klatce piersiowej i też będziemy chcieli się jak najbardziej całą tą powierzchnię płuc wykorzystać, co nie jest wcale takie oczywiste. I może co, na twoim przykładzie pokażę, jak to powinno mieć miejsce?
Tak jest.
No to schodzimy na dół i pokazuję.
Tak jest.
W momencie, w którym ktoś do mnie przychodził na konsultacje treningowe, mówię w czasie przeszłym, bo już jestem emerytowanym trenerem, jak widać, długa siwa broda, to zawsze zaczynałem od naprawy wzorca oddechowego, gdyż, tak jak powiedziałem, wzorzec oddechowy leży, to jest fundament tak na dobrą sprawę dla naszego ciała i dla naszego ruchu. I najpierw musimy zaadresować ewentualne problemy, które osoba może mieć z tym wzorcem oddechowym, zanim w ogóle zaczniemy myśleć o przysiadach, wyciskaniu i tak dalej. Pierwsza rzecz, weź duży, głęboki wdech. I duży, głęboki wydech. I jeszcze raz poproszę. I teraz to, co możemy u Kamila ciekawego zaobserwować. Dobrze zbudowany facet, widać, że trenuje, ale wzorzec oddechowy, coś bym się tutaj przyczepił. Dlaczego? Dla większości z nas, jakby, jeśli słyszymy, musimy oddychać przeponą, no to co nam się kojarzy? No to brzuch zaczynamy wywalać, tak? I u ciebie to zauważyłem, że jak zaczynasz oddychać, to pierwsze, co się podnosi, brzuch.
Brzuch.
Dla mnie to jest już taka czerwona flaga na zasadzie, że może mięsień poprzeczny brzucha tu jest za słaby, a mięśnie międzyżebrowe są za bardzo spięte i dlatego klatka nie otwiera się w trakcie oddychania. Słuchajcie, klatka powinna zachować się jak taka beczka. Jeśli bierzemy wdech, ona się otwiera 360 stopni, dzięki czemu jesteśmy w stanie wykorzystać całą powierzchnię płuc. Słuchajcie, anatomicznie płuca gdzie są najszersze? One są najszersze w tym miejscu, tak? Dlatego jeśli ja nie widzę tej akcji klatki piersiowej, która rozchodzi się na boki, to jest dla mnie już czerwona flaga, tak? U Kamila najpierw wypadł brzuch, później poszło do toru górnożebrowego. Czyli dla mnie to już jest coś do naprawy, tak? Naprawa tego jest bajecznie prosta, gdyż po prostu łapiemy się za dół żeber i teraz oddychając przez nos postaraj mi się właśnie otworzyć jak najmocniej żebra i swobodny wydech. I znowu koncentrujesz wdech najpierw z tego miejsca i swobodny wydech. Teraz popatrzcie, ja zabiorę ręce, zrób jeszcze raz to samo. Jak zmienił nam się całkowicie wzorzec oddechowy. Brzuch się nie wywala, góra żeber nie jest zaadresowana, zapełniamy się wdechem jak wodą od dołu, powinien nas tak wdech zapełniać i cała klatka zaczyna nam pięknie, ładnie pracować. To jest prawidłowy wzorzec oddechowy i na tym będziemy budować nie tylko już później ćwiczenia stabilizacyjne, ale też i cały ruch. Dlaczego ja nie chcę, żeby brzuch wypadał w trakcie treningu? Otóż dlatego, że na treningu osoba musi być stabilna, tak? Musimy wytworzyć tą stabilizację centralną, czyli spiąć mięśnie brzucha. I teraz popatrzcie, jaką ciekawą mamy teraz zależność. Jeśli ja mam spięte mięśnie brzucha, a nawykowo oddycham wywalając brzuch, no to przed jakim dylematem stoi osoba trenująca? Albo jestem stabilny, napięty i nie oddycham, albo oddycham i się rozluźniam. Na treningu nie możemy z takim czymś się borykać, bo jeśli ja zacznę oddychać i się zdestabilizuję, no to automatycznie pójdzie mi kontuzja w plecy, tutaj mi coś strzeli, tam mi coś strzeli.
Dobra, a co podczas swobodnego oddychania na co dzień?
Swobodne oddychanie w dalszym ciągu powinno być generowane z dołu żeber, tak?
Mhm.
Ja nie mówię, że góra żeber to nie jest, to jest tylko błąd. Jakby chcemy zapełniać się wdechem jak wodą, czyli od dołu lecimy i brzuch się leciutko też może uwypuklać, ale ja nie chcę widzieć czegoś takiego, że ja biorę wdech i pracuję tylko tu, a tu jest wszystko zaspawane, tak jak, wiesz, tu się nie rusza.
Jest.
I to jest bardzo częste. Drugą taką częstym wzorcem oddechowym to jest wykorzystywanie toru górno-żebrowego tylko. Czyli oddycham i podnoszą mi się barki. To jest bardzo łatwe do sprawdzenia. Połóż sobie rękę na klatce piersiowej i jedną na brzuchu.
Jedną nogę.
Nie, jedną na brzuchu.
A, jedną nogę.
Rękę na brzuchu. Teraz jak będziecie to sobie sprawdzać w domu, oczywiście troszeczkę wiecie już, co sprawdzamy, więc ten test może być zaburzony, ale sprawdźcie na swoich domownikach. I teraz bierzesz duży wdech. I jeśli ja widzę, że pierwsze, co unosi się, to ta ręka, która jest ustawiona na górze klatki piersiowej, no to ja już wiem, aha, oddychasz torem górno-żebrowym. Jeśli widzę, że Brzuch się bardzo mocno uwypukla, to widzę, aha, najprawdopodobniej poprzeczny brzucha, który stoi na straży tego, żeby brzuch się nie wywalał, najprawdopodobniej jest osłabiony. Jeśli natomiast widzę, że fajnie nam klatka się otwiera 360 stopni i ten wdech jest jakby zaakcentowany, jeszcze raz podkreślam, zaakcentowany, to nie znaczy, że brzuch ma się nie ruszać i tutaj się ma nie ruszać, tylko ten główny akcent idzie na tą stronę, to wtedy wiem, że jest ok. I teraz popatrzcie, jeśli ja oddycham torem górno-żebrowym przez cały czas, czyli wykonuję kilkanaście tysięcy wdechów w trakcie dnia i za każdym razem, ja oczywiście przesadzam w tym momencie, ale podnoszę barki do góry, to co się dzieje z mięśniami tutaj wokoło mojej szyi, około obręczy barkowej? One po prostu zaczynają się coraz mocniej spinać. Z miesiąca na miesiąc, z roku na rok są coraz bardziej spięte, bardziej spięte, bardziej spięte, a mięsień, który jest w takim spazmie, można powiedzieć, no jakby ogranicza nam przepływ płynów przez całe nasze ciało. I stąd mogą się brać bóle głowy, bóle obręczy barkowej, bóle szyi, przepukliny szyi, a jak nam już tutaj obręcz barkowa i szyja nie pracuje, a stąd się zasila nasza cała kończyna górna, no to nawet cieśni nadgarstka, łokcie tenisisty, golfisty, no możemy wymieniać i wymieniać tych wszystkich dysfunkcji, które nam się mogą wziąć z nieprawidłowego wzorca oddechowego. Dodatkowo dla naszego ciała, jeśli my oddychamy torem górnożebrowym, czyli te wdechy są płytkie i szybkie, to jest podprogowa informacja, że nasze ciało jest jakby w permanentnym stresie, tak? Tor górnożebrowy jest zarezerwowany do sytuacji stresowych, kiedy potrzebujemy szybko tlenu, szybko dostarczyć tlenu do organizmu. Dlatego jeśli my cały czas walimy tym wzorcem, no to nasze ciało jest cały czas na pewnym poziomie stresu. Jeśli naprawiamy wzorzec oddechowy, to automatycznie ten stres nam zaczyna spadać. Ok? I w ten sposób to wygląda, jeśli chodzi o rozkminy związane z wzorcem oddechowym. No i tak, żeby na końcu nie zostawiać Was samą suchą informacją, zaproponujmy takie jedno, dwa proste ćwiczenia do tego, żeby nauczyć się oddychać w prawidłowy sposób. Pozycja, zginasz kolana, składziesz nogi w ten sposób, żeby troszeczkę wytrącić ten odcinek lędźwiowy z przeprostu, bo jak mam wyprostowane nogi, to on się automatycznie uwypukli, a tego raczej w tym ćwiczeniu nie chcemy. Kładziemy sobie ręce na dole żeber, tak jakbyś chciał w ten sposób objąć, tak jest, ściskamy leciutko i zaczynamy teraz oddychać przez nos. Przypominam, że nos to są dziury, którymi powinniśmy brać wdech. Starając się rozpychać klatkę jak najmocniej na boki i swobodny wydech przez usta. Wydech jest dwa razy dłuższy niż wdech, ok? Znowu wdech przez nos. Tak jest, klatka się otwiera na wszystkie strony. 1/4 wdechu, kumulujemy 1/4 wdechu na górze. To nie jest tak, że w ogóle nie możemy torem górnożebrowym oddychać, ale akcent powinien być tu.
I wykonujemy takich 15-20 oddechów. Oprócz tego, że pokminicie, jak wygląda wzorzec oddechowy prawidłowy, to po takim ćwiczeniu, kiedy dwa razy wydłużycie wydech w stosunku do oddechu, zobaczycie, jak bardzo mocno będziecie zrelaksowani. Okay? Czyli to jest takie ćwiczenie z jednej strony naprawiające wzorzec oddechowy, ale z drugiej strony też fajnie relaksujący cały system.
Ja dodam jeszcze od siebie, że może wam się mega w głowie zakręcić i na to też uważajcie.
<laughs> Może nie wstawajcie od razu za szybko. No bo to jest też prawda, że jeśli nie oddychamy w prawidłowy sposób, nie dostarczasz ciału odpowiedniej ilości tlenu, tak? Wykorzystujesz załóżmy 1/3 płuc i nagle zaczniesz wykorzystywać większą powierzchnię, więc ciało dostanie takiego zawrotu głowy od nadmiaru tlenu, ale nie bójcie się, to jest w zupełności normalne i po jakimś czasie, jak się nauczycie prawidłowo oddychać, to się wszystko unormuje.
Dokładnie. Dokładnie.
I tak jak już Wam wcześniej wspomniałem, tutaj pokazując na Kamilu, jak wygląda zły wzorzec oddechowy, na szybko chciałbym tylko podsumować, jakie negatywne skutki Was czekają, jeśli tego wzorca nie naprawicie. No to po pierwsze, zły przepływ płynów ustrojowych naszego ciała, a głównie limfy, która jest takim, można powiedzieć, taką kanalizacją naszego ciała, tak? Limfa pomaga oczyszczać się naszemu ciału i jeśli tego przepływu nie ma w naszym ciele, jeśli jest on ograniczony przez właśnie te zbyt duże napięcia mięśniowe, no to zaczynamy sobie tutaj robić takie bajorka wszędzie. Ta limfa nie może jakby się wydostać z poszczególnych miejsc w naszym ciele, no i to bardzo negatywnie wpływa jakby na zdrowie całej tkanki. Zaczynają się tam później robić punkty spustowe, zaczyna być ta tkanka obolała, spięta, no wszystko to, czego nie potrzebujemy. Druga sprawa, te napięcia mięśniowe, które zaczynamy tworzyć poprzez przepracowywanie mięśni, które nie są głównymi mięśniami oddechowymi, bo przypomnę, że przepona to jest mięsień oddechowy, a to są tylko mięśnie pomocnicze. Jeśli my nie wykorzystujemy tego wzorca w prawidłowy sposób, to nagle te dysfunkcyjne napięcia zaczynają wędrować tu, no i zaczynamy mieć tutaj napięcia, jeśli chodzi o szyję i obręcz barkową. To może powodować napięciowe bóle głowy, to może powodować bolesności w szyi czy w barkach, to może powodować różne dysfunkcje ruchowe, bo popatrzcie, jeśli moja obręcz barkowa jest spięta i nie może się poruszać w pełnym zakresie, no to to prędzej czy później będzie doprowadzało do kontuzji. Trzecia sprawa, no to jest ta sprawa związana ze stresem, tak? Jeśli my oddychamy płytko i szybko, no to dla naszego ciała to jest cały czas bodziec, który będzie go stresował. Jeśli my zaczynamy oddychać pełną piersią i powoli, no to automatycznie ten stres z nas spada. No, tak jak powiedziałem, na tym bazują wszystkie ćwiczenia medytacyjno-jogiczne. Każdy, kto próbował tego typu rzeczy, wie, jak bardzo można się wyluzować po takiej sesji. Właśnie nam chodzi o to, żebyśmy nie musieli specjalnych sesji poświęcać do tego, żeby się wyluzować, tylko żebyśmy byli wyluzowani przez cały dzień.
Wykonując prawidłowy wzorzec oddechowy, tak? Kolejna sprawa, odpowiednia ilość tlenu dostarczamy do naszego ciała. No, można mnożyć i mnożyć rzeczy, na które wpływa prawidłowy wzorzec oddechowy. Jeśli przepona fajnie nam pracuje, no to też są masowane organy wewnętrzne. Tutaj w tym rejonie jest prawidłowy przepływ. Jeśli byśmy dalej zaczęli to rozkminiać, to i stabilizacja biodra, i kolana, i stopy. Słuchajcie, nasze ciało to są naczynia połączone. Wszystko ma wpływ na wszystko. I jeśli tak główny wzorzec naszego ciała jak oddychanie jest zaburzone, no to mogę Wam to zagwarantować, że cała reszta funkcji Waszego ciała również będzie zaburzona. Dlatego nie olewajcie tego, skupcie się na tym i postarajcie się odzyskać ten pełen, głęboki wdech całą klatką piersiową i powierzchnią płuc.
I pamiętajcie o tym, że jeśli myślicie, że dieta jest najważniejsza, to pamiętajcie, że jecie od 3 do 5 razy dziennie. Niektórzy jedzą 1, niektórzy 2, niektórzy 3, 4, 5 razy dziennie, a oddychacie 20 tysięcy razy dziennie. Bierzecie około 20 tysięcy wdechów dziennie, dlatego zadbanie o ten odpowiedni wzorzec oddechowy, o ten oddech, o dotlenienie tego organizmu, o którym bardzo głośno się mówi, będzie kluczowe dla waszego zdrowia. Słuchajcie, to nie jest ostatni odcinek z Aleksem, dlatego zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, dania dzwoneczka i oczywiście do obserwowania naszych social mediów, czyli Instagrama i Twittera, który jest teraz X-em. Jak widzicie, pogoda nie jest za fajna na dworze, już w większości Polski spadł pierwszy śnieg, a będzie tylko i wyłącznie gorzej, dlatego jeśli chcecie wiedzieć, jak uzyskać odpowiednią odporność i jak nie chorować w tą zimę, to wchodźcie tutaj. Cześć!